Dziś zapraszam na film z Bielska Białej. Będą wypasione śniadania, będą placki polskie, włoskie i węgierskie. Do tego oczywiście kawusia, coś słodkiego. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem w Bielsku-Białej. W Bielsku-Białej zacznę od dwóch miejsc, w których już kiedyś byłem. Nigdy nie było filmu z Bielska Białej na kanale, ale dwa lata temu, kiedy byliśmy w Żywcu, żeby nagrać film o jedzeniu w Żywcu i okolicach, no to zajechaliśmy na dwa śniadania właśnie do Bielska Białej. Tak nam wtedy te dwa miejsca się spodobały, że teraz, kiedy przyjechałem tutaj ponownie, stwierdziłem, że muszę je znów odwiedzić. Właśnie jestem przy miejscu, które nazywa się Proper Coffee. To jest palarnia kawy, kawiarnia, a także miejsce, w którym można zjeść śniadanie. W ogóle jest w takim ładnym budyneczku. Widzę, że teraz jest tutaj także jeden z punktów pizzerii, sieci pizzerii neapolitańskich Olio. Te dwa lata temu chyba go tutaj nie było. No patrzcie, jaki ładny budyneczek. Na dole pizzeria Olio, wyżej Proper Coffee. Tutaj menu sezonowe, kilka pozycji, ale jeszcze więcej jest w takim stałym menu. Kilkanaście różnych śniadań. Szczerze nie wiem, co wybrać. Wszystko tutaj mi pasuje. Miałem dwóch faworytów. Jajka po florencku na toście z chałki z menu sezonowego, albo druga pozycja, która mnie interesowała, grzanka z serkiem labneh. No i tutaj za radą pani kelnerki postawiłem na tą grzankę właśnie. Do tego kawka, tak jak mówiłem, to jest kawiarnia i palarnia, także jakieś ziarna pewnie też zakupię. A w ogóle bardzo mi się tutaj podoba, jest bardzo zielono w okolicy. Jest przyjemnie i mam nadzieję, że też będzie smacznie. Dwa lata temu było, oby było i teraz. To jest moja potężna grzanka, to pajda chleba z serkiem labneh, do tego pomidor, prosciutto, miodowa sriracha, mięta i prażony słonecznik. Wygląda bosko. Widać, że tego labnechu tu jest dużo. Zobaczcie tylko, jaka tutaj jest porcja tego serka. W sumie to nie wiem, czy tego śniadania tutaj ostatnio, te dwa lata temu nie zamawiała Sonia. Coś mi się kojarzy. Jest naprawdę pysznie, dużo kremowego labnechu z taką cytrynową nutą, do tego słone prosciutto i słodkawy sos, a ten pomidor jaki soczysty, z nutką mięty, z nutką koperku. Mm. Najlepiej sobie taki kawał pajdy ukroić i zjeść wszystko naraz. Mm. Coś pięknego, wszystko się w tym śniadaniu zgadza. To pieczywo jest świetne, z chrupiącą skórką, mięciutkim środkiem, prawdziwa rewelacja. Tu mam jeszcze kawusię, Drip V sześćdziesiąt na bazie ziaren z Kolumbii, tutaj wypalanych. Kawusia fantastyczna. Te ziarna prawdopodobnie zabiorę ze sobą do domu, jeśli tylko jest możliwość zakupienia ich, no to nie przepuszczę takiej okazji. Z chęcią taką kawkę sobie w domu powtórzę, na śniadanie wyborne. Śniadanie zjedzone. Tutaj kawka, zabieram do domu. Ja siedziałem na dworze, ale w środku też jest fajnie, jest zielono. A moja grzanka z labnechem kosztowała trzydzieści sześć złotych. Kawka dość droga, po dwadzieścia jeden złotych za ręcznego dripa. To już się, słuchajcie, robią takie ceny zachodnioeuropejskie. Za cztery pięć euro często gdzieś taki ręczny drip yy, widziałem na swojej drodze. No i tyle gdzieś tutaj to wychodzi. Tańszy jest oczywiście szybki przelew, kawy z ekspresu ciśnieniowego też są raczej tańsze. Drugie miejsce, do którego wracam w Bielsku Białej, to również jest palarnia kawy, również można tutaj zjeść śniadanie. Znajduje się w innej części miasta i nazywa się Grunt. Również mam dobre wspomnienia i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Tutaj to miejsce ma całkiem inny klimat, duża przestrzeń, taka Pofabryczna, loftowa. Jak widać, za mną jest tutaj także sporo zieleni i to jest nie tylko palarnia kawy, nie tylko miejsce, w którym można zjeść śniadanie, a także rzeczy po południu. Są jakieś ryby, tatary, gnocchi i tak dalej. Tutaj na miejscu jest wypiekany także chleb. No i z tym pieczywem będę mieć swoje śniadanie. W Properze zastanawiałem się nad jajami po florencku. Tutaj zamówię jajka po benedyktyńsku. A tutaj jest w ogóle ciekawa sprawa. Mural, na którym mamy Freddiego Mercury'ego, Kobiego Bryanta oraz Jana Pawła drugiego. Wszyscy popijają sobie kawusie z Chemexa. Skąd akurat takie persony na tym muralu? Z tego, co się dowiedziałem, będąc tutaj ostatnio, to są y, idole właściciela. Po prostu. Tutaj przede mną przyjmowane są zamówienia, no i także jest otwarta kuchnia. Robi spore wrażenie ta przestrzeń, robiła na mnie dwa lata temu i robi teraz. A tak wygląda to śniadaniowe menu. I są w nim przede wszystkim takie śniadaniowe klasyki. Nie ma aż tak wymyślnych propozycji jak w Properze, choć większość tych dań zapowiada się naprawdę zachęcająco. Mam nadzieję, że ten mój klasyczek, czyli jajka po benedyktyńsku, również mnie zadowolą. Mam już swoją kawusię, tutaj szybki przelew z Burundi. No i jest moje śniadanie, jaja po benedyktyńsku. Zobaczmy, jak wyszło jajo. Żółtko płynie, znaczy jest dobrze. Jajka idealnie przygotowane, do tego bardzo dużo sosu holenderskiego, szczypiorek, bekon, trzydziestosześciomiesięczny, trzyletni, grana padano, no i to wszystko jest podane na chałce własnego wypieku. Wydaje się mięciutka, wydaje się być bardzo maślana. Mmm. Pycha, rewelacyjne jaja. Jeszcze lepsza chałka, na maksa maślana. Świetne jaja po benedyktyńsku. Jajka po benedyktyńsku to jest jeden z największych śniadaniowych klasyków. Dostaniecie je na całym świecie. Ja je bardzo lubię, aczkolwiek czasem mi się nudzą. Pamiętam, że jak byliśmy na naszym road tripie po Europie, Chorwacja, Słowenia, Węgry, te klimaty, no to parę razy zjadłem jajka po benedyktyńsku, które były po prostu ok, przygotowane spoko, ale pod żadnym kątem nie zachwycające, podawane na słabym pieczywie często i one mi się trochę przejadły. W ogóle wtedy stwierdziłem, że po co jeść śniadanie na mieście, po co płacić te dziesięć dwanaście euro za coś, co wygląda nawet słabo. Tutaj to jest petarda. Te kromki chałki na samym spodzie są posmarowane jeszcze delikatnie guacamole. Miła niespodzianka. Poza bekonem jest tutaj też naprawdę sporo szpinaku. Coś pięknego. Tutaj wszystko się zgadza. To są jaja po benedyktyńsku na prawdziwym wypasie. Jak szukacie w Bielsku Białej właśnie takich śniadaniowych klasyczków, no to śmiało przybywajcie do gruntu i zamawiajcie. Kawa z Burundi też sztosik, bardziej harmonijna od tamtej z Kolumbii. Też na pewno zaraz się zaopatrzę w ziarnach, bo żal w takim miejscu nie kupić kawy do domu. Nie wiem, czy widzicie, ale sprzedają tu lody dla psów. O co chodzi? Na etykiecie są wypisane nuty smakowe, miód, czerwone owoce, kwiecisty, morela. I rzeczywiście coś w tym było. Przygotuję sobie w domu. Szybki przelew kosztował tutaj trzynaście złotych, to jest kawa z ekspresu przelewowego, a jajka po benedyktyńsku były za trzydzieści cztery. Zjadłem dwa śniadania i wypiłem dwie kawy, także przyjąłem i dużo kalorii, i dużo kofeiny, także wypadałoby się poruszać. A tak się składa, że tutaj w Bielsku Białej jest szczyt Szyndzielnia, tysiąc metrów i można po prostu na niego wejść. Ponoć trasa jest całkiem spokojna, można też na nią wjechać kolejką, ale ja może wejdę i zjadę, coś takiego, żeby nie tracić też za dużo czasu.
bo chyba droga w tej z powrotem to są cztery godziny. Zrobię sobie spacerek na górę, zjadę i myślę, że już będzie czas i miejsce w żołądku na obiad. A, ale sami tego nie róbcie. Nie jedzcie dwóch śniadań z rzędu pod rząd. Rozłóżcie to sobie na dwa dni. No jestem na górze, jestem przy schronisku Szyndzielnia. Szedłem tu jakieś półtorej godziny. Tam w oddali to chyba Bielsko-Biała. Nie było to jakieś strome podejście. Kilka kilometrów, siedem około. Mijało mnie dużo osób na rowerach, oni wydawali się być bardziej zmęczeni ode mnie. Tutaj przy schronisku troszkę odsapnąłem i teraz już wracam. Wracam jednak nie na piechotę, ale wrócę tą kolejką. Przy kolejce na dół znalazłem lody owcze. Spróbuję, jak tutaj już jestem. Lody o smaku jagód z lasu to coś dla mnie. Ceny duże, ale może będzie warto. Zamówiłem sobie te jagodowe. Dobre, mocno jagodowe, trochę mleczne. Czy one są faktycznie z mleka owczego? W tej jagodowej wersji smakują podobnie do lodów z mleka krowiego. Trochę mi przypominają te lody z cukierni Ptyś w Sztutowie. Bardzo dobre. Smakują trochę jak takie lody o smaku szejka jagodowego. Cena z kosmosu, ale to chyba dlatego, że po pierwsze z mleka owczego, po drugie nie ma tutaj <laughs> innych lodów w okolicy. Dobrze, że chociaż w tej cenie są smaczne lody, a nie złe. Zjadłem z przyjemnością, zwłaszcza wtedy, kiedy na chwilę o tej cenie zapomniałem. No tu jest napisane, że na pewno te lody są z mleka owczego. A w ogóle fajne smaki są, bo jest jakaś róża z kardamonem, rumianek z miodem, lawenda. Yy, takie mniej spotykane, wiadomo, poza truskawką czy czekoladą i jagodami. Jakbym nie miał jeszcze takich obfitych planów jedzeniowych tutaj w Bielsku Białej, no to pewnie bym większą porcję zamówił. Muszę gdzieś jeszcze kupić bilet i wracam na dół. Zjechałem na dół i mój żołądek już o tych dwóch śniadaniach nie pamięta. Wracam do auta i jadę na obiad. Dotarłem na obiad i wymyśliłem sobie, tak jak wymyśliłem sobie wczoraj w Gliwicach, że będzie maraton włoskiego jedzenia, tak w Bielsku Białej wymyśliłem sobie maraton placków. Zacznę od placków polskich, potem będą placki węgierskie, a na koniec placek włoski. Pewnie domyślacie się jaki. Plackiem polskim są placki ziemniaczane, a ja jestem w restauracji Doryś, gdzie podaje się placki ziemniaczane z blachy przygotowywane nad żywym ogniem. Coś takiego jadłem właśnie w okolicach Żywca, w Węgierskiej Górce dwa lata temu i bardzo mi te placki wtedy smakowały. Tutaj odbywa się to jednak podobnie. Ponoć te placki zawdzięczają swój smak właśnie sposobowi przygotowywania. Ta blacha jest rozgrzana do czterystu stopni i te placki będą być takie bardziej chrupiące chyba. Kurczę, już nie pamiętam. Pamiętam, że mi smakowało, ale nie pamiętam dlaczego. Pamiętam też, że to były takie inne placki niż te takie zwykłe, tradycyjne prosto z patelni. Zamówiłem sobie po prostu placki ze śmietaną, śmietanę już mam i czekam. A sprawdziłem w międzyczasie, jak to z tymi plackami w Węgierskiej Górce było. To było w knajpce, która nazywa się Karczma pod Baranią i tam jednak one są przygotowywane trochę inaczej. Tutaj to są takie placki z grilla, tam były takie placki z pieca, w sensie Były przygotowywane na piecu, na blasze od pieca, więc tutaj to może smakować troszkę inaczej. Tam faktycznie były takie bardziej chrupiące. Tutaj placki rzeczywiście przygotowują się nad grillem. Zobaczcie, tylko żywy ogień, rozgrzana blacha. Placek ziemniaczany na cały talerz, to mi się podoba. Wielki placek wygląda zacnie. On nie jest jakiś gruby, on jest cieniutki, ale średnicę ma sporą. Spróbuję tak bez niczego najpierw, bez tej śmietany. Tutaj oczywiście wersji tych placków jest cała masa. Są też takie bardziej, wiecie, dowalone z gulaszem, z mięsiwami, z wędzonką. Wybór jest naprawdę spory. Mmm. Turbo chrupiący, smaczny, doprawiony, ziołami na pewno jakimiś, wjeżdża dobrze. Tutaj się chwalą w menu, że te placki przechodzą aromatem drewna, ale nie. Po prostu są fajne, chrupiące i w tym wypadku mocno doprawione. Pamiętam, że te z węgierskiej górki nie były tak doprawione, były mocniej ziemniaczane po prostu. A jak wypadnie gorący placek z zimną, kwaśną śmietaną, mmm, bajka. Widzicie, prosty pomysł, inne wykonanie niż zawsze. I już jest atrakcja. Placki ziemniaczane z grilla. Jeśli lubicie placki ziemniaczane, no to musicie tu przyjść. Po samej strukturze, samej teksturze tych placków widać, że to są placki startych ziemniaków, że to nie jest ziemniaczana papka, tylko jednak wyraźnie starte ziemniaki. Nie wiem, czy to widać teraz tutaj. Trochę chyba widać. A w ogóle jeśli chodzi o placki ziemniaczane ze śmietaną, no to niektórzy jedzą je z cukrem jeszcze. Niektórzy. Ja jestem w tym gronie często. Tutaj cukru nie ma. Nie jest on niezbędny, ale po prostu lubię sobie troszeczkę cukru na placki ziemniaczane z, ze śmietaną sypnąć. Zdążyłem już się oswoić z tym, że choć niektórzy rozumieją to sypanie cukru na placki, to jednak jest sporo osób, które wręcz czymś takim gardzi. Ja uważam, że to super pasuje i przy tych również by się sprawdziło. Moim zdaniem, jeśli lubicie placki ziemniaczane, to powinniście tutaj przyjść i spróbować właśnie tych. One smakują naprawdę inaczej niż takie klasyczne. Są naprawdę fajnie chrupiące, a przy tym nie są tak tłuste. Od razu jednak uprzedzam, że do restauracji Doryś trzeba się wybrać specjalnie. Ona nie znajduje się w centrum Bielsko-Białej, a o parking w tej okolicy niestety trudno. Ja zaparkowałem dziesięć minut spacerkiem stąd. Miejsce istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli już prawie od trzydziestu lat robią te placki z grilla. I słuchajcie, to jest świetny produkt. Na pewno w tej wersji takiej podstawowej smakuje bardzo dobrze. Widziałem narzekanie na opiniach Google'a dotyczących tych bardziej rozbudowanych pozycji, czyli jak na tych plackach lądowało coś więcej. Były głosy, że te inne dodatki troszkę zabijają smak placka. Ale może właśnie warto tu przyjść na placka ze śmietaną. Jak widzieliście, był solidny. Można się, myślę, nim całkiem dobrze najeść. Jest w całkiem fajnej cenie, bo kosztuje dwadzieścia dwa złote. Na jakie inne negatywne rzeczy ludzie zwracają uwagę? Na czas oczekiwania. Mnie to dzisiaj nie spotkało, ale nie było dużo gości w środku. Poza mną była chyba tylko jeszcze jedna rodzina, ale biorąc pod uwagę, że były tam tylko dwa grille, a na jednego grilla wchodzą chyba ze cztery placki maksymalnie, plus one na tym grillu smażą się jednak dość długo, więc pewnie w weekend, w sezonie, w porze obiadowej to oczekiwanie może być już naprawdę długie. W menu jest napisane, że czas oczekiwania może wynosić nawet pięćdziesiąt minut, a wydaje mi się, że bywają sytuacje, że jest on jednak dłuższy. I co by nie mówić, czekać na placka ziemniaczanego, nawet bardzo smacznego, Około godziny, no to jednak jest już zdecydowanie za długo. No i przeczytałem też wiele komentarzy odnoszących się do czystości lokalu, a mówiąc ściślej, chodzi o to, że jest po prostu w nim brudno. Niestety muszę się z tym zgodzić. Stolik, przy którym usiadłem, był na pewno nieposprzątany do końca po poprzednich gościach. Normalnie widziałem tam okruszki placków ziemniaczanych i co najlepsze, usiadłem przy tym stoliku, dlatego że nie chciałem usiąść przy innym, na którym był jeszcze większy syf. Więc sam produkt samego placka ziemniaczanego jak najbardziej polecam. Był naprawdę świetny i zupełnie inny niż gdzie indziej, ale samo miejsce, no to już wiecie, jeśli rażą was takie rzeczy jak czas oczekiwania, jak czystość lokalu, no to niekoniecznie będzie to miejsce dla was. A ja obiecałem wam jeszcze dwa placki i zamierzam się z tego zobowiązania wywiązać. Obiecałem wam węgierskiego placka i oto jestem. Restauracja nazywa się Budapest Langosz i oczywiście można tutaj zjeść langosze. Zamówiłem klasyka z sosem czosnkowym i goudą. I tak to, słuchajcie, wygląda. Dorodny, rumiany langosz z sosem i serem. Tłuściutki i gorący jeszcze. Rękoma się go je. Ten sos czosnkowy to jest mocny czosnek. <laughs> Naprawdę mocny. No spoko langosz. Ciasto jest chrupiące i puszyste jednocześnie. Samo w sobie jest smaczne. Można tutaj w ogóle zamówić gołego langosza tylko z oliwą czosnkową. I myślę, że to też byłoby całkiem smaczne. Ten sos czosnkowy jest bardzo intensywny, a wydaje mi się, że jak byłem na langoszu w Budapeszcie, no to tam ta śmietana z czosnkiem jednak była bardziej subtelna. Tutaj to jest takie uderzenie czosnku prosto w twarz. Jest to proste, jest to smaczne, jest to tłuste, no i jest bardzo sycące. Smakuje w sumie jak na Węgrzech. Jak macie ochotę na węgierskiego langosza, no to śmiało wpadajcie do Budapest Langosz. To jeszcze rzut okiem na menu. Tak jak mówiłem, jest taki czysty langosz, tylko z oliwą, z czosnkiem. Jest taki, jest ten klasyk, który ja jadłem, ale mamy też takie bardziej wymyślne z salami, z serem góralskim, a nawet z wasabi i ostrymi papryczkami. Największy na wypasie z szynką dojrzewającą, oliwkami i pomidorami koktajlowymi. Są też wersje na słodko. Mój langosz kosztował dwadzieścia trzy złote i z tych dwóch placków ponownie wróciłbym raczej na te placki ziemniaczane. Bardziej mi smakowały. Tam może gorzej z lokalem, jego czystością i tak dalej, ale produkt dla mnie jednak bardziej interesujący. Trochę to dla mnie dziwne jest, że langosze sprzedaje się w restauracji, bo to była taka restauracja, gdzie z obsługą kelnerską ze wszystkim, bo to jednak taki produkt bardziej street foodowy, z jakiegoś okienka by mogli to robić, ale widocznie taki był pomysł na to miejsce. Langosz naprawdę smaczny, więc polecam. Budapest Langosz znajduje się blisko Bielskiego Rynku, na którym właśnie teraz jestem. No i w sumie te węgierskie langosze tutaj w Bielsku Białej nie są bezpodstawne, no bo przecież przez wiele lat Bielsko-Biała była częścią Austro-Węgier. Ja w ogóle przechadzając się ulicami Bielsko-Białej, a także przejeżdżając samochodem, widzę w architekturze, że tu faktycznie były kiedyś Austro-Węgry. Placek włoski będzie na końcu, bo tak logistycznie będzie mi prościej, a w międzyczasie jeszcze coś przekąszę. Może spróbuję jeszcze jakichś lodów. Słyszałem o jednorożku, że mają tutaj dobre lody pistacjowe, co mnie już samo w sobie przekonuje. Całkiem nieźle wygląda ta pistacja, już mi się mocno topi.
Jest bardzo gorąco dzisiaj. Powyżej trzydziestu stopni. Mmm, dobre. Mocno pistacjowe, mocno orzechowe takie. Nie za słodkie. Mmm, dobre. Czuć, że zrobione z prawdziwych pistacji i naprawdę pycha. Ktoś, kto polecał mi jednorożka na lody pistacjowe, miał rację. Cudowne, cudowne lody pistacjowe. Taka pojedyncza porcja w małym kubeczku. osiem złotych. To jest osiemdziesiąt gramów. Tyle samo było na Szyndzielni. Tam lody były za piętnaście złotych. Dzisiaj poza pistacją były jeszcze takie smaki. Banan z mascarpone brzmi spoko, ale ja już nie mam miejsca na lody. Świetne włoskie gelato, ta pistacja naprawdę doskonała, polecam wam bardzo. I jeszcze popołudniowa kawka, jestem w South Coffee, kawiarnia z kawą specialty. Ja tutaj mam dripa z ziaren z Ruandy, które są wypalane w Katowicach przez kawiarnię bez cukru. Byłem w niej dwa lata temu, piłem tam świetną kawę, jadłem dobre ciasto, tu kawka też wyśmienita, także jeśli szukacie miejsca na dobrą kawę w centrum Bielska Białej, no to wpadajcie do South Coffee. Tutaj drip za osiemnaście złotych. Włoski placek to oczywiście pizza, pizza neapolitańska. Przyjechałem do Menomale. Pizzy jest taki wybór. piętnaście, a w zasadzie około dwudziestu różnych placków. Ja chyba postawię na czternastkę. To jest prosciutto cotto, spianata pikante, pancetta i czerwona cebula, czyli mocno mięsna pozycja, ale też z czymś pikantnym. Poprzednie placki były bezmięsne, to chociaż w pizzy nadrobię. W Menomale podają chyba taką klasyczną pizzę neapolitańską. Jest tutaj nawet certyfikat Associazione Verace Pizza Napoletana. Z opisu z pierwszej strony w sumie wynika, że to będzie właśnie taka tradycyjna pizza neapolitańska. Rzeczywiście mięska na tej pizzy nie brakuje. Mam tą pizzę. Muszę ją sobie tutaj pokroić. Wygląda generalnie bardzo dobrze i wygląda na taką klasyczną pizzę neapolitańską. Jeśli oglądaliście poprzedni film na kanale, czyli film z Gliwic, to tam jadłem pizzę w świetnej pizzerii Furore i tam też była taka klasyczna pizza neapolitańska, inna kompozycja. Tutaj jest zdecydowanie więcej mięsa. Mm, mozzarella się pięknie ciągnie. Porównując do Furore, to ciasto jest tutaj bardziej chrupiące, mniej lejące się, bardziej elastyczne, ale też pyszne. Pizza dość słona, przez tą ilość mięsa na pewno, bo dla przypomnienia mamy tutaj spianate pikante, mamy prosciutto cotto oraz pancettę, czyli już taką tłustszą wędlinę. Do tego mozzarella fior di latte, sos pomidorowy oraz czerwona cebula. Tego towaru na pizzy tutaj jest naprawdę sporo, także jeśli wolicie, kiedy na pizzy mniej się dzieje, kiedy ona jest subtelniejsza, no to <laughs> zamówcie inną pozycję z menu po prostu, bo ta tutaj jest naprawdę obfita w składniki, jest dowalona, jest bardzo mięsna. Tak szczerze to myślałem, że przez obecność spianaty pikante ta pizza będzie pikantniejsza. Ona praktycznie nie jest ostra. Ta spianata pikante pojawia się na tym placku rzadziej niż pancetta, rzadziej niż prosciutto cotto. Przez to ta ostrość na tej pizzy jest naprawdę minimalna i wydaje mi się, że nawet osoby, które za bardzo nie lubią ostrych rzeczy, będą z tego placka zadowolone, o ile oczywiście szukają takiej mocno mięsnej kompozycji. Pizza kosztowała czterdzieści pięć złotych i była to jedna z droższych pozycji w karcie. Była bardzo smaczna, choć ta wczorajsza z Gliwic podeszła mi o wiele bardziej. I to już nie chodzi o kompozycję, ale o samo ciasto. Tam to było takie na maksa wciągające. Tutaj taka nieco większa chrupkość. To nie było chrupkie, ale było bardziej chrupkie niż to wczorajsze. Ale żeby nie było, pizza w Menomale też jest świetna.
Furory była po prostu troszkę lepsza. I tyle. I to już pora zakończyć odcinek z Bielska Białej. Oczywiście nie odwiedziłem wszystkich świetnych miejsc, jakie to miasto oferuje. Polecaliście mi naprawdę dużo restauracji. Wiele było takich, które miały dość szeroką kartę. Wiecie, że idziecie do restauracji, macie tam i jakieś makarony, i burgera, i żeberka, i jeszcze jakieś mięsiwo, i też oczywiście coś bezmięsnego, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. I być może to są naprawdę fajne restauracje, być może można zjeść tam świetnie, ale w sytuacji, kiedy nagrywam sam, to wolę iść do miejsc, które mają coś konkretnego, tak jak dzisiaj te placki ziemniaczane, tak jak pizza, czy tak jak langosz. Myślę, że z dzisiaj najlepsze były zdecydowanie śniadania. Jutro jadę do Cieszyna, pojem i po polskiej, i po czeskiej stronie. Mam nadzieję, że trafię na fajną czeską kuchnię. Troszkę się za nią stęskniłem. Dawajcie znać w komentarzach, gdzie według Was jeszcze warto zjeść w Bielsku, bo może jeszcze tutaj kiedyś wrócę. A ja już tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!